Cześć! Witajcie w wirtualnej lekcji wychowania fizycznego. Pewnie każdy z Was ma butelkę wody w domu. Może to być butelka duża, może to być butelka mniejsza, taką jaką masz pod ręką. Przygotowałam dla Was dzisiaj zestaw ćwiczeń wzmacniających z butelkami. Jeśli jesteś gotowy, przebrany w strój, to zapraszam Cię wspólnie do ćwiczeń. Będzie mi bardzo miło, jeśli nagrasz mi swój filmik i wyślesz go na szkołę. Zapraszam do ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie. Bierzemy butelki do ręki, nabieram powietrza, dłonie idą do góry i wracamy. I ćwiczymy w tempie 4 góra, wracamy, 3 góra, wracamy, 2 góra, wracamy i ostatni raz góra. Stajemy na palcach, nabieram powietrza, głowa patrzy w przód, brzuch jest napięty i opuszczam. Bardzo dobrze. Kolejne z naszych ćwiczeń. Popatrz, raz jedna ręka do góry, raz druga. Góra prawa, wracam. Góra lewa, wracam. Prawa góra, lewa, prawa, lewa. Bardzo dobrze. Jeszcze tylko 4 góra, 3, 2 i 1. Dobrze, bardzo dobrze. Kolejne z naszych ćwiczeń. Trzymamy butelki nachwytem i do pionu. Nabieram powietrza i ramiona opuszczam. I ćwiczymy w tempie 8 góra, wracamy, 7 góra, wracamy, 6 góra, wracamy, 5 góra, wracamy, 4 góra, wracamy, 3, powrót, 2 góra, powrót i ostatni raz trzymamy, 4, 3, 2, 1. Dobrze, bardzo dobrze. Kolejne ćwiczenie, popatrz, nabieram powietrza, ramiona idą w bok i opuszczamy. I ćwiczymy w tempie 8 góra, powrót, 7 góra, powrót, 6 góra, powrót, 5 góra, powrót, 4 góra, powrót, 3 góra, powrót i ostatni raz trzymamy i opuszczamy. Bardzo dobrze. Kolejne ćwiczenie. Trzymamy piłkę pod chwytem i na przemian stronnie raz jedna, raz druga ręka.
I ćwiczymy w tempie 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I popatrz, będzie zmiana na przemian. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. I jeszcze 4, 3, 2, 1. Dobrze, wystarczy. Teraz popatrz, pochylamy się do przodu, zginamy nogi w kolanach i wyrzucamy butelki do przodu na przemian. Raz jedna, raz druga. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I to samo w bok, popatrz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I wystarczy. Odkładamy jedną butelkę. Trzymamy butelkę i ciągniemy do brody. 8. Opuszczamy. 7. Opuszczamy. 6. 5. Powrót. 4. Powrót. 3. Powrót. 2. Powrót. I na zakończenie, moi drodzy, przekładamy raz jedno kolano, raz drugie, raz jedno, raz drugie. I trzymamy w tempie 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Moi drodzy, były to ćwiczenia wzmacniające z butelkami. Dziękuję za uwagę. A teraz Twoja kolej. Do zobaczenia. Cześć!